Tu Ingrid Piorun, słucham.
Cześć, tu Mariusz.
Ano cześć. Co tam? Jak poszukiwania?
No właśnie nie wiem, co o tym wszystkim sądzić. Sama czytałaś ten list. Jakiś taki dziwny, nie wiem, o co chodzi.
No lekko niepokojący, prawda?
No wiesz, ja tutaj rzeczywiście szukam tego wszystkiego, o czym pisał. Tych kaset jest więcej. Tutaj znalazłem na razie jedną. Plik pieniędzy, ale to są jakieś grosze i pistolet.
Nie wiem. Jest... Aha, jeszcze jakiś numer telefonu, muszę tam zadzwonić. Nie wiem, co to jest.
No to zadzwoń, może się czegoś dowiesz. No wiesz, zrób tak, żeby było dobrze, no.
Nie.
I tak już dość długo go szukamy.
Wiesz, on jest dziwny, ale przez ostatnie lata mimo wszystko utrzymywaliśmy.
Ale to twój brat.
Nie wiem.
No dobra. Zadzwoń, jak się czegoś dowiesz.
No, na razie.
No, na razie.
Co to jest?
ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. W Warszawie zrobiło się nieciekawie. Mam jakieś złe przeczucia, zima tego roku będzie okrutna. Niedziela, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. No to mamy, chyba mi się to śniło rok temu. Te mordy na górze zawsze coś wymyślą, znowu nas czeka izolacja, a godzina policyjna to gwóźdź do trumny dla samotnych ludzi. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok. Było u mnie U B, zadawali dużo pytań. Pytali o działalność Mariusza w podziemiu i współpracę z wywiadem brytyjskim. Mówiłem tylko to, o czym pisała prasa, ale chyba się czegoś domyślili. Lepiej miejcie się na baczności. O mamo, nie wiem nawet, jaki mamy dzisiaj dzień. Oni mnie nie dorwą. Nie uda im się.
Oddział psychiatryczny, słucham.
Dzień dobry. Chciałem się dowiedzieć, czy przebywa u Państwa mój brat.
Wie pan, w zasadzie nie udzielamy takich informacji przez telefon, ale skoro jest pan bratem, to proszę o nazwisko brata, jego datę urodzenia e, i zawód wykonywany.
Edward Piorun, urodzony dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, zawód elektryk.
Chwileczkę. Tak, przebywa na oddziale zamkniętym od czterech miesięcy.
Dziękuję bardzo za informację.
Dziękuję, do widzenia.